Dzień dobry. Czy pan jest może dyrektorem liceum na Grochowie?
Tak.
To posłuchaj mnie, kartoflu. Zarządzam największą siecią restauracji w Polsce. Stołówki są w liceach, podstawówkach, przedszkolach i w żłobkach. Zarabiam miliardy. Więc jak ty i tobie podobni śmiecie pozamykacie szkoły, to stracę te pieniądze, a jak ja stracę pieniądze, to ty stracisz jajca. Piłeś kiedyś herbatę z własnymi jądrami? Macie otworzyć z powrotem szkoły. Czy wyraziłam się jasno?
Tak.
Cudownie. Do widzenia. Największe zyski mamy z zupy mlecznej. To gówno schodzi jak woda i jest tanie jak barszcz.
Barszcz to akurat jest drogi. Ale, ale łazanki świetnie idą, bo to padlina.
Kolumbijczycy podnieśli cenę na mak, więc nie dodawać go do makowca, jasne?
Dodamy pieprzu. <laughs> Niech się krztuszą.
Niech się krztuszą. <laughs> Gnoje.
No fu.
Co?
Włos w zupie.
Nie pamiętasz Kuby? Tego, co doszedł w czwartej klasie?
No co z nim?
Też znalazł włos.
I po tygodniu już go nie było.
Riebiata, witamy w Polsce. Spotkałyśmy się z wami, bo potrzebujemy waszego towaru. Ziemniaków. Pomożecie?
A что, нет эмбарго? А что насчет контрабанды?
Spokojnie, spokojnie. My się embargo zajmiemy.
Nie, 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 proszę, nie łam! Jak ja będę pisał, jak mi wszystkie połamiesz? Nie! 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 Nie!
Pora na dokładkę, suko. Ciii, do spania, do spania.
Tylko skąd wiadomo, że to kucharki stoją za porwaniem tamtego Kacpra?
Kamila.
Kuby.
Bo w jego szafce znaleziono kruszonkę.
No tak, to ich znak rozpoznawczy. Rozumiesz? Deser, ostatnie danie, śmierć. Drożdżówki to jedyne legalne słodycze, od kiedy kucharki przepchnęły przez Sejm ustawę zakazującą ciastek i batoników.
Wykosiły konkurencję.
Teraz albo jesz drożdżówki, albo drożdżówki jedzą ciebie.
Gdzie są pieniądze z obiadów, ty kurwo? Tyle? Tyle to z samej Jarzynowej powinno być! Okradasz mnie, szmato!
Dzień dobry, chciałbym obiad opła...
O, to znowu ty, ty kurwa śmieciu.